Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Rozwiązaniem układu równań x plus y równa się jeden oraz x minus y równa się b z niewiadomymi x i y jest para liczb dodatnich. Wynika stąd, że no to rozwiążmy sobie ten układ równań. Tutaj zobaczmy, możemy na przykład dodać do siebie te równania. Będę miał x plus x, czyli dwa x, y się skracają i jeden plus b, czyli to jest b plus jeden. Dzielimy sobie przez dwa, czyli x to jest b plus jeden przez dwa. Skoro wiem, że x to jest b plus jeden przez dwa, to biorę to b plus jeden przez dwa i podstawiam na przykład tutaj lub tutaj. Ja podstawię do pierwszego równania, czyli mamy b plus jeden przez dwa dodać y daje nam jeden. Przerzucam b plus jeden przez dwa na drugą stronę ze zmianą znaku, czyli mamy y to jest jeden minus b plus jeden przez dwa. Jedynkę zamieniam na dwa przez dwa, czyli dwa przez dwa odjąć b plus jeden przez dwa to się równa. Będziemy mieli dwa minus b i minus jeden przez dwa. Czyli mamy dwa odjąć jeden to jest jeden odjąć b przez dwa. Nasz y to jest jeden minus b przez dwa. I teraz zobaczmy, wiemy z założenia, że te liczby są dodatnie. Czyli wiemy, że zarówno x równy b plus jeden przez dwa jest dodatni, jak i wiemy, że y jest dodatni. Czyli rozwiązujemy teraz b plus jeden przez dwa większe od zera, czyli b plus jeden jest większy od zera, bo pomnożyłem stronami tutaj przez dwa. jeden na drugą stronę, czyli b jest większy od minus jednego, to jest jedna, jeden warunek. Tutaj też mnożę przez dwa stronami, mam jeden minus b jest większy od zera. Przerzucam b na prawą stronę, mam jeden większy od b, czyli b mniejszy od jednego. Tu mam drugi warunek. Teraz te dwa warunki za, umieszczę na osi ze zmienną b, czyli tutaj mam minus jeden większe, to te w prawo, i jeden mniejszy od jedynki, czyli te w lewo. Część wspólna to są liczby b z przedziału od minus jednego do jednego, czyli to jest odpowiedź C, b jest z przedziału od minus jedynki do jedynki.